Znakomita większość z nas, jak wyjeżdża za granicę, przejeżdża Odrę, podróżuje po drogach niemieckich, belgijskich, holenderskich, francuskich, potrafi stosować się do ograniczeń prędkości. A więc jak chcemy, to potrafimy. Ja myślę, że osiągniemy prędzej czy później podobny efekt, jak w przypadku stosowania się do przepisu, który zobowiązuje nas do używania świateł mijania przez całą dobę. Jeszcze kilka lat temu była duża, burzliwa dyskusja. Przeciwnicy twierdzili, że jazda na włączonych światłach mijania przez cały rok spowoduje zwiększoną emisję substancji szkodliwych dla środowiska, że będzie to miało niekorzystny wpływ na oświetlenie zewnętrzne, będą się przepalały żarówki, będzie większe zużycie akumulatorów, a proszę zauważyć, że znakomita większość z nas zaakceptowała ten przepis i wsiadając do samochodu bezkrytycznie włącza światła mijania, a więc ten przepis wpisał się na stałe ten w pejzaż polskiego prawodawstwa i podobnie będzie z tym przepisem, który dał policji instrument prawny w postaci możliwości zatrzymania prawa jazdy w przypadku przekroczenia dozwolonej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym. Prędzej czy później do tego się przyzwyczaimy i ten przepis zaakceptujemy.